Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Antolek. W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Vansy Old Skool są aż takie popularne? Co wpłynęło na to ich popularność? Jakie elementy składowe właśnie na to wpływają? Co wybiło też, jakie osoby wybiły ten model, że po prostu stał się bardziej pożądany i coraz więcej osób po prostu w nich chodzi i też w różny sposób je modyfikuje i tak dalej. Więc właśnie na to pytanie najważniejsze sobie dzisiaj odpowiemy. Model Vans Old Skool to jest oczywiście ten model. Na wstępie chciałem Was jeszcze prosić o subskrypcję tego kanału, żebyście zamienili ten przycisk czerwony na szary i zapraszam Was już do głównej treści odcinka. Więc pierwszym elementem, który w ogromnym stopniu wpłynął na ich popularność, jest właśnie noszenie ich przez wielu celebrytów. Między innymi nasz ukochany, ukochany Kanye West,
You so fucking precious when you smile. Yeah.
czyli twórca modelu Adidas Yeezy, nawija w swojej piosence No More Parties in L A, Some days I'm in my Yeezys, some days I in my Vans. Oczywiście nie rzuca on swoich słów na wiatr, ponieważ wielokrotnie w internecie możemy zobaczyć, jak są robione mu zdjęcia po prostu w Vansach. Tu macie jakieś przykładowe, naprawdę jest ich mega dużo i widać, że rzeczywiście, tak jak śpiewa w tej piosence, to rzeczywiście w tych butach chodzi. Kolejnymi tutaj jeszcze bardzo, bardzo znanymi osobami jest Justinbieber i Hailey Bieber, czyli jego żona. I oni również też są spotykani w tych butach, co niewątpliwie właśnie świadczy też, że, że są po prostu super wyborem. Kolejnym artystą, który się na nich, który po prostu śmiga cały czas w Vansach, jest asaprocky. O nim już wielokrotnie wspominałem, między innymi jak mówiłem, powsta-, po-, opowiadałem wam genezę, czemu zmieniłem kolor tych sznurówek. Oraz oczywiście wiele innych celebrytów, między innymi też jedna z sióstr Kardashianek też, też jest jakieś zdjęcie, gdzie właśnie chodziło w Vansach. Więc naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo, co właśnie świadczy o tym, że są to super buty. I kolejnym tutaj punktem zaczepiającym do tego jest, rzecz, jest rzeczywiście jakość tych butów. Są one, wiadomo, proste, proste jeśli chodzi o budowę i tak dalej. Natomiast mimo, że są tanie, bo są to tanie buty, ponieważ kupimy je spokojnie poniżej trzech stówek, a mimo to właśnie ci celebryci kupują te Vansy. A to nie świadczy o tym, że oni, nie wiem, nie mają pieniędzy, żeby kupić droższe buty, tylko że rzeczywiście te buty mają coś w sobie i serio, jak się z-, porobi z nimi coś ciekawego, nawet nie, nie trzeba robić nic ciekawego, można chodzić tak, jak są normalnie, no i po prostu świetnie się prezentują. Więc na pewno ko-, tym atutem jest świetne przełożenie ceny na jakość, naprawdę rewelacja. Myślę, że jakby kosztował ten but spokojnie nawet osiemset złotych, też byłby mega chodzony. Kolejnym ich atutem jest na pewno wygoda, ponieważ no są to oczywiście trampki wygodne, więc tak, to na pewno też wpływa na ich właśnie kupowanie, że są raz, że ładnie wyglądają, a dwa, że są wygodne. Czyli dwie rzeczy, które są najważniejsze w butach. Jest to w ogóle mega uniwersalny but przede wszystkim, czyli nie wiem, idziemy na randkę, zakładamy Vansy. Idziemy do kościoła z rodziną, zakładamy Vansy. Idziemy kosić trawę, zakładamy Vansy. Idziemy szybko nadać paczkę do paczkomatu, Zakładamy vansy. Idziemy pobiegać, ubieramy vansy. Czyli możemy używać jako zarówno beatersy, jak i buty okazyjne, bo też do eleganckich stylówek się też świetnie sprawdzają. Więc nieważne, czy je założymy do cargo, do szerokich spodni, czy do na przykład dresów, czy do skinny jeansów, one zawsze będą perfekcyjnie prezentować. A wiadomo, ciężko znaleźć takie buty, które zarówno fajnie wyglądają do, do skinny jeansów, jak i właśnie do szerokich spodni, bo jednak często struktury buta są takie, że albo się świetnie sprawdza właśnie, w sensie super wygląda na slim jeansach, czyli właśnie tych obcisłych, jajogniotach tak zwanych, bądź właśnie takich, które się sprawdzają do szerokich spodni, bo też nie wszystkie buty dobrze wyglądają, jak są szerokie spodnie. To też zależy właśnie od struktury samego buta. Nawet upierdzielone błotem, nawet już zniszczone, nawet gdzieś pozdzierane, wyglądają dalej rewelacyjnie. Przedstawię to na przykładzie moich na przykład. Czyli tutaj jest jakieś rozprucie. Tutaj w ogóle są no, trochę też brudne, jak widzicie. Więc właśnie samo, że są brudne, te sznurówki są tak niechlujnie, ja sobie zawsze zostawiam po prostu. Lubię taki vibe luza, na luzaku. Też jest but skaterski, więc o takie skatery, one są właśnie po to zrobione, żeby były wytrzymałe właśnie. Bo po to właśnie są buty dla skaterów. I żeby też nie było tego poślizgu na desce. Więc po prostu też ich vibe, jak są brudne, takie zaniedbane, też super się wtedy prezentują. Ja osobiście takie wolę bardziej. No i teraz jeszcze, jeszcze rewelacyjniejszym argumentem jest to, że Vansy są w tylu kolorystykach, że to jest w ogóle niesamowite. I wszystkie w ogóle, nie jest tak, że na przykład ta kolorystyka jest droższa od tej. Wszystkie są po prostu w podobnych cenach i są właśnie tych kolorów jest w cholerę, jak i kolorów, jak i wzorów, jak i w ogóle wszystkiego. Naprawdę jest w czym zdecydowanie wybierać. Jeszcze taka ciekawostka taką nadmienię, jak kupujecie Vansy załóżmy, to często macie w środku po prostu włożoną takie coś. I wy myślicie sobie, kurde, pewnie jakaś metka do wyrzucenia, co nie? A tutaj taka ciekawostka, że to jest, moi drodzy, naklejka. No, więc to jest naklejka, możecie ją sobie na co wrzucić i tak dalej. I kolejna istotna rzecz, czyli mega są w ogóle Vansy proste w doprowadzeniu je do czystości. A na przykładzie to powiem czarnych. Ja z reguły, jak je właśnie idę gdzieś w nich i tak dalej, znaczy teraz już nie, ale natomiast kiedyś je czyściłem po prostu jak gdzieś po jakichś wyjściach i tak dalej, to serio, to wystarczy przetrzeć normalnie, nie wiem, bierzecie proszek do prania, wsypujecie do wody i bierzecie jakąś szczoteczkę i tak dalej i czyścicie to po prostu. I to serio schodzi zawsze. Tak samo z tego czarnego. Też wystarczy jakąś ścierką i tak dalej, to mokrą przecierać i to normalnie będzie wyglądać jak nowe. Serio. Ja bym bez problemu był w stanie, myślę, że je doprowadzić nawet do takiego stanu, że wyglądało jak nowe. Mam w sumie jeszcze takie dwa pomysły fajne na odcinki. Pierwszy to jest właśnie jak mogę, jak można w inny sposób wiązać te Vansy. Jakieś różne sposoby, jak je właśnie odświeżyć, żeby też inaczej się prezentowały i tak dalej. A drugi odcinek to będzie, znaczy mam w planach i zrobić, jeśli będziecie chcieli, czyli ogólnie jak dbać o buty. Jak sprawić, żeby służyły Wam po prostu na dłużej, czym się gdzieś tam posiłkować, jakimi itemami, które rzeczywiście są skuteczne do czyszczenia tych butów, jak i właśnie do zapewnienia im jak najlepszych warunków, żeby się nie psuły, nie robiły żadne dziury, żadne nierówności w materiale i tak dalej. Więc jeśli byście chcieli coś takiego, też napiszcie w komentarzu. Dzięki Wam oczywiście za oglądanie.
Zapraszam Was do oglądania jeszcze innych odcinków, bo mamy ich już tutaj sporo. No i co? Jeśli Wam się spodobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. Trzymajcie się, do następnego. Siema.